Była zimna i deszczowa jesień, kiedy Marcus Williams po raz pierwszy przekroczył próg prestiżowej firmy motoryzacyjnej Thompson Industries. Miał na sobie ubranie robocze, które nosił od lat, a jego ręce nosiły ślady wieloletniej pracy z silnikami. Był jednym z najlepszych mechaników w mieście, choć niewielu o tym wiedziało. Marcus nie potrzebował rozgłosu. Potrzebował tylko pracy, która pozwoliłaby mu zarobić na życie i udowodnić, że zasługuje na szacunek, niezależnie od koloru swojej skóry. Victoria Thompson była zupełnie innym człowiekiem. Dyrektor generalna firmy, którą odziedziczyła po swoim ojcu, była znana z bezwzględności i perfekcjonizmu. Miała 32 lata, ale kierowała firmą jak doświadczony weteran przemysłu. Nosiła drogie garnitury, jeździła najnowszymi modelami aut i nie tolerowała błędów. Jej pracownicy bali się jej bardziej niż szanowali, ale wyniki firmy mówiły same za siebie. Thompson Industries było jedną z najlepszych firm motoryzacyjnych w kraju. Tego dnia Victoria miała poważny problem. Prototyp nowego silnika, który miał być zaprezentowany za 2 tygodnie na międzynarodowych targach, nie działał. Firma zainwestowała miliony w ten projekt, a jej reputacja była na linii. Trzech najlepszych inżynierów firmy już się poddało. Silnik był zbyt skomplikowany, a dokumentacja techniczna niepełna. Wiktoria była wściekła i zdesperowana jednocześnie. Marcus został zatrudniony przez jednego z kierowników produkcji jako tymczasowy pracownik do podstawowych napraw. Nikt nie pytał go o kwalifikacje, bo potrzebowali rąk do pracy. Ale Marcus miał wzrok, który natychmiast rozpoznawał problemy mechaniczne. Gdy przechodził obok warsztatu, gdzie stał uszkodzony prototyp, zatrzymał się. Coś w tym silniku przykuło jego uwagę. Podszedł bliżej i zaczął przyglądać się konstrukcji. W tym momencie do warsztatu weszła Wiktoria w towarzystwie swoich asystentów. Była w złym nastroju, bo właśnie dowiedziała się, że kolejny specjalista odmówił przyjęcia zlecenia. Gdy zobaczyła Markusa pochylonego nad prototypem, jej twarz wykrzywiła się z pogardą. Nie znała go, nie miał identyfikatora, a jego obecność przy najbardziej poufnym projekcie firmy była niedopuszczalna. Co pan tutaj robi? Jej głos był lodowaty i pełen wyższości. Markus podniósł głowę i spokojnie spojrzał na nią. Oglądam silnik. To fascynująca konstrukcja, ale widzę kilka problemów w układzie chłodzenia i synchronizacji tłoków. Wiktoria roześmiała się, ale to nie był szczery śmiech. To był śmiech pełen pogardy i drwiny. Och, więc teraz zwykły robotnik będzie mi mówił, co jest nie tak z silnikiem, który projektował zespół najlepszych inżynierów. To zabawne. Jej asystenci również się uśmiechnęli, ale Markus nie zareagował. Patrzył na nią z godnością, która jeszcze bardziej ją zirytowała.
Panie, nie wiem, kto pana wpuścił do tego warsztatu, ale sugeruję, żeby wrócił pan do swoich obowiązków. To nie miejsce dla... Zawahała się, a potem dokończyła z jeszcze większą pogardą. Dla kogoś takiego jak pan. Marcus mógł odejść. Mógł zachować milczenie i uniknąć konfliktu, ale był zmęczony tym, że ludzie oceniają go po wyglądzie, a nie po umiejętnościach. Jeśli pozwoli mi pani spojrzeć na dokumentację techniczną i da 24 godziny, naprawię ten silnik. Cisza, która zapadła, była niemal namacalna. Wiktoria wpatrywała się w niego z niedowierzaniem, a potem znowu się roześmiała, tym razem głośniej. Pan naprawić ten silnik? Pan? Podeszła bliżej, krzyżując ręce na piersi. Dobrze, zabawmy się. Jeśli pan naprawi ten silnik w ciągu 24 godzin, to ja pana poślubię. Jej asystenci stłumili śmiech, bo wszyscy wiedzieli, że to absurdalne. Victoria Thompson, milionerka i jedna z najpotężniejszych kobiet w branży, wychodzi za zwykłego mechanika? To było niemożliwe. Marcus nie uśmiechnął się. Popatrzył jej prosto w oczy i powiedział: zgoda, ale będę potrzebował dostępu do warsztatu, narzędzi i dokumentacji i proszę nie przeszkadzać mi w pracy. Wiktoria była zaskoczona jego spokojem. Większość ludzi kuliłaby się przed nią, ale ten człowiek stał pewnie i mówił z autorytetem. Coś w nim wzbudziło jej ciekawość, choć nigdy by się do tego nie przyznała. W porządku. Ma pan 24 godziny. Ale kiedy pan przegra, chcę, żeby pan opuścił tę firmę i nigdy więcej się tu nie pojawił. Marcus skinął głową i natychmiast zabrał się do pracy. Wiktoria obserwowała go przez chwilę, a potem wyszła z warsztatu, potrząsając głową. Jej asystenci szeptali między sobą, zastanawiając się, kim jest ten dziwny człowiek. Marcus pracował całą noc. Najpierw przeanalizował dokumentację techniczną, znajdując kilka krytycznych błędów w obliczeniach. Potem rozebrał części silnika, badając każdy element z precyzją chirurga. Jego ręce poruszały się szybko i pewnie, jakby silnik był żywym organizmem, który trzeba było uzdrowić. Nie potrzebował snu ani odpoczynku. To była jego pasja, jego życie. O 3:00 nad ranem znalazł główny problem. Układ chłodzenia był źle zaprojektowany, co powodowało przegrzewanie się cylindrów. Synchronizacja tłoków była również nieprawidłowa, co prowadziło do utraty mocy. Marcus wiedział, jak to naprawić, ale potrzebował specjalnych części. Zadzwonił do starego znajomego, który prowadził sklep z częściami zamiennymi i poprosił o pilną dostawę. Gdy świt rozjaśnił niebo, Marcus wciąż pracował.
Jego ubranie było brudne od oleju, a twarz pokryta potem, ale w jego oczach płonęło zdeterminowanie. Montował nowe części, dostrajał każdy element, testował i poprawiał. Silnik powoli zaczynał ożywać pod jego rękami. O 8 rano do warsztatu weszła Wiktoria. Spała zaledwie kilka godzin, bo nie mogła przestać myśleć o tym dziwnym mechaniku. Była przekonana, że go tam nie zastanie, że uciekł w środku nocy, zdając sobie sprawę z niemożliwości zadania. Ale gdy otworzyła drzwi, zobaczyła go przy silniku, dokręcającego ostatnie śruby. Nadal pan tu jest? Nie mogła ukryć zaskoczenia w głosie. Marcus spojrzał na nią i po raz pierwszy się uśmiechnął. Powiedziałem, że naprawię ten silnik. Chce pani zobaczyć? Wiktoria podeszła bliżej, próbując zachować obojętny wyraz twarzy. Marcus uruchomił silnik. Przez chwilę nic się nie działo, a Wiktoria poczuła satysfakcję, że miała rację. Ale potem silnik zaryczał do życia, pracując płynnie i potężnie, wydając dźwięk, który był muzyką dla uszu każdego miłośnika motoryzacji. Wiktoria stała jak sparaliżowana. To było niemożliwe. Ten człowiek, którego wyśmiała i zlekceważyła, naprawił silnik, z którym nie poradził sobie żaden z jej inżynierów. Marcus wyłączył silnik i odwrócił się do niej. Silnik jest naprawiony. Główny problem leżał w układzie chłodzenia i synchronizacji. Przygotowałem też pełną dokumentację zmian, które wprowadziłem. Wiktoria milczała przez długą chwilę. W jej głowie wirowały myśli. Kim był ten człowiek? Skąd miał taką wiedzę? I co najważniejsze, jak miała się teraz zachować po tym, co powiedziała? Marcus nie nalegał, po prostu wytarł ręce w szmatę i zaczął zbierać swoje narzędzia. Rozumiem, że to była tylko żart z pani strony. Nie będę pani przypominał o obietnicy. Po prostu chciałem udowodnić, że umiem to zrobić. Te słowa uderzyły Wiktorię jak policzek. Zrozumiała, że jej pogarda i arogancja były nie tylko niesprawiedliwe, ale też ślepe. Oceniła tego człowieka po wyglądzie, nie dając mu szansy pokazać, kim naprawdę jest. A on, mimo jej pogardy, wykonał niemożliwe zadanie i teraz odchodził z godnością, nie żądając niczego w zamian. Proszę zaczekać. Wiktoria głos brzmiał inaczej niż zwykle, miękcej, bez tej lodowatej pewności siebie. Marcus zatrzymał się i spojrzał na nią. Kim pan jest? Skąd ma pan taką wiedzę o silnikach? Marcus uśmiechnął się smutno. Nazywam się Marcus Williams. Studiowałem inżynierię mechaniczną na uniwersytecie w Bostonie. Byłem jednym z najlepszych studentów w mojej klasie, ale kiedy skończyłem studia, nikt nie chciał mnie zatrudnić. Wysyłałem setki aplikacji, ale ciągle dostawałem odmowy. W końcu zrozumiałem, że problem nie leży w moich kwalifikacjach. Wiktoria poczuła, jak jej policzki płoną ze wstydu. Wiedziała dokładnie, co miał na myśli. Sama branża motoryzacyjna była pełna uprzedzeń. Dlaczego więc pracuje pan jako zwykły mechanik?
Marcus wzruszył ramionami. Bo kocham to, co robię. Silniki to moja pasja. Nie potrzebuję prestiżowego tytułu ani wielkiej pensji. Potrzebuję tylko szansy, żeby robić to, co umiem najlepiej. Wiktoria wiedziała, że musi podjąć decyzję. Mogła pozwolić mu odejść i udawać, że nic się nie stało. Albo mogła zrobić coś, co zmieniłoby życie ich obojga. Marcus Williams, chciałabym zaproponować panu stanowisko głównego inżyniera w mojej firmie. Będzie pan odpowiedzialny za nadzorowanie wszystkich projektów związanych z silnikami. Pensja będzie odpowiednia do pana umiejętności. Marcus patrzył na nią z niedowierzaniem. Dlaczego pani to robi? Przecież pani mnie wyśmiała. Wiktoria spojrzała mu prosto w oczy. Ponieważ popełniłam straszny błąd. Oceniłam pana po wyglądzie, a nie po umiejętnościach. To było niesprawiedliwe i głupie z mojej strony. Zasługuje pan na szacunek i uznanie. I chcę, żeby pan pracował dla mnie, bo jest pan najlepszym mechanikiem, jakiego kiedykolwiek spotkałam. Marcus milczał przez chwilę, rozważając jej słowa. A co z tą obietnicą małżeństwa? Uśmiechnął się lekko, ale w jego oczach było pytanie. Wiktoria poczuła, jak jej serce przyspiesza. To był głupi żart. Nie oczekuję, że pan mnie weźmie na słowo. Marcus podszedł bliżej. A jeśli ja chcę wziąć panią na słowo? Wiktoria była zaskoczona. Nie spodziewała się takiej odpowiedzi. Pan nie mówi poważnie. Marcus pokręcił głową. Nie mówię o natychmiastowym ślubie, ale chciałbym panią poznać. Prawdziwą panią, nie dyrektora generalnego Thompson Industries. Chciałbym dowiedzieć się, czy za tą lodowatą maską kryje się ktoś, kto potrafi być szczery i prawdziwy. Wiktoria była zdezorientowana. Nikt nigdy nie rozmawiał z nią w ten sposób. Ludzie albo się jej bali, albo próbowali ją wykorzystać. Ale Marcus był inny. Nie interesowały go jej pieniądze ani pozycja. Interesował go człowiek. Nie wiem, czy jestem gotowa na coś takiego, przyznała szczerze. Marcus skinął głową. To w porządku, mamy czas. Najpierw pracujmy razem, poznajmy się, a potem zobaczymy, co się stanie. Wiktoria przyjęła jego propozycję. Marcus został głównym inżynierem Thompson Industries i szybko udowodnił, że jest mistrzem w swojej dziedzinie. Jego innowacyjne projekty przyniosły firmie ogromne sukcesy, ale co ważniejsze, zaczął zmieniać kulturę firmy. Wprowadził politykę równych szans, szkolenia dla pracowników i program mentorski dla młodych inżynierów z mniejszości etnicznych. Wiktoria obserwowała te zmiany z fascynacją. Marcus nie tylko naprawił silnik, ale też naprawił coś w niej samej. Zaczęła dostrzegać własne uprzedzenia i pracować nad ich pokonaniem. Zaczęła słuchać swoich pracowników, zamiast tylko wydawać polecenia. Firma rozkwitła pod ich wspólnym kierownictwem. Z czasem ich relacja zawodowa przekształciła się w coś więcej.
Zaczęli spędzać razem czas poza pracą, rozmawiać o życiu, marzeniach i przeszłości. Wiktoria dowiedziała się, że Marcus wychowywał się w ubogiej rodzinie, ale jego matka zawsze wierzyła w jego talent. Pracował na trzy zmiany, żeby móc studiować. Jego historia była pełna trudności, ale też niezwykłej determinacji. Marcus poznał prawdziwą Wiktorię, kobietę, która nosiła w sobie głębokie rany po śmierci ojca i presji bycia doskonałą. Kobietę, która bała się pokazać słabość, bo w jej świecie słabość oznaczała porażkę. Ale z Marcusem mogła być sobą. Nie musiała udawać, że jest silna i nieomylna. Po roku współpracy i rosnącego zbliżenia Marcus zaprosił Wiktorię na kolację do eleganckiej restauracji. Była zaskoczona, bo zazwyczaj spędzali czas w bardziej kameralnych miejscach. Ale tego wieczoru Marcus miał specjalny plan. Gdy kelner przyniósł deser, Marcus wstał z krzesła i uklęknął przed Wiktorią. Wiktoria Thompson. Rok temu obiecałaś mi małżeństwo, jeśli naprawię ten silnik. Wiem, że to był żart, ale ja jestem poważny. Zakochałem się w tobie. Nie w dyrektor generalnej, nie w milionerce, ale w kobiecie, która potrafiła przyznać się do błędu i zmienić. Wyjdziesz za mnie? Wiktoria siedziała ze łzami w oczach. Przez całe życie budowała mury wokół swojego serca, ale Marcus je przełamał. Tak, wyjdę za ciebie, Marcus Williams. Ich ślub był skromny, jak sobie tego życzyli. Zamiast wielkiej uroczystości pobrali się w małym kościele w obecności najbliższych przyjaciół i rodziny. Wiktoria nosiła prostą białą suknię, a Marcus elegancki garnitur. Ale ich szczęście było autentyczne i głębokie. Po ślubie Wiktoria i Marcus przekształcili Thompson Industries w firmę, która stała się wzorem do naśladowania w kwestii różnorodności i równości. Zatrudniali ludzi na podstawie umiejętności, a nie pochodzenia. Tworzyli programy stypendialnych dla utalentowanych młodych ludzi z trudnych środowisk. Firma nie tylko osiągała świetne wyniki finansowe, ale też zmieniała życie setek ludzi. Marcus nadal pracował jako główny inżynier, ale teraz jego praca miała głębszy sens. Nie tylko projektował silniki, ale też inspirował innych do podążania za swoimi marzeniami. Wiktoria nauczyła się, że prawdziwe przywództwo nie polega na straszeniu ludzi, ale na ich wspieraniu i docenianiu. Ich historia stała się legendą w branży motoryzacyjnej. Ludzie mówili o mechaniku, który naprawił silnik i zdobył serce lodowatej dyrektor. Ale dla Wiktorii i Marcusa to była po prostu historia o dwóch ludziach, którzy nauczyli się patrzeć poza powierzchowne różnice i znaleźli w sobie prawdziwą miłość i szacunek. Pewnego wieczoru, kilka lat po ślubie, siedzieli razem w warsztacie, gdzie wszystko się zaczęło. Marcus pracował nad nowym projektem, a Wiktoria obserwowała go z uśmiechem.
Czy kiedykolwiek żałowałeś, że wziąłeś mnie na słowo z tą obietnicą? Spytała. Marcus spojrzał na nią i uśmiechnął się. Ani przez sekundę. To była najlepsza naprawa, jaką kiedykolwiek wykonałem. Naprawiłem silnik i naprawiłem też swoje życie. Wiktoria podeszła do niego i objęła go. Nie tylko ty naprawiłeś swoje życie. Naprawiłeś również moje. Nauczyłeś mnie, że prawdziwa siła leży w pokorze i otwartości, a nie w pogardzie i arogancji. Marcus pocałował ją delikatnie. Wszyscy popełniamy błędy, Wiktoria. Ważne jest to, że potrafimy je przyznać i z nich wyciągnąć wnioski. Ich miłość była dowodem na to, że uprzedzenia i różnice społeczne mogą zostać przezwyciężone przez szacunek, zrozumienie i otwartość serca. Marcus, czarnoskóry mechanik, który został wyśmiany i zlekceważony, nie tylko udowodnił swoją wartość, ale też zmienił życie kobiety, która się nad nim znęcała. A Wiktoria, dumna i arogancka dyrektor generalna, nauczyła się najważniejszej lekcji swojego życia, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od koloru skóry ani pozycji społecznej, ale od charakteru, umiejętności i serca. Historia Markusa i Wiktorii przypomina nam wszystkim, że nigdy nie powinniśmy oceniać ludzi po wyglądzie. Każdy człowiek nosi w sobie niesamowity potencjał, który może się ujawnić, jeśli tylko damy mu szansę. A czasem z pozornie niemożliwej sytuacji może narodzić się największa miłość i najgłębsza przemiana. Bo prawdziwa miłość nie zna granic, nie widzi koloru skóry ani różnic społecznych. Widzi tylko serce drugiego człowieka i jego prawdziwą wartość.